Cześć wszystkim. Dzisiaj mamy chyba piątek dziesiątego i nakupiliśmy nowy oto nabytek, prasę Sipmę. Model jak widzicie, rocznik dziewięćdziesiąty drugi, czerwona. Wybieraliśmy ją. Kosztowała osiem tysięcy złotych, stan jeszcze myślę, że w miarę ok, na szybka prezentacja. Aparaty ok, kosteczki ładne, równe wychodzą podług mojej. Jak widzicie, jest good. I teraz idziemy do domu. Tutaj mamy wałek, mamy. Problem jaki wynikł podczas jazdy. Tutaj poczekamy, aż pan przejedzie. Problem, który wynikł podczas jazdy. Firma Mega z Łukowa sprzedająca to, to te ciągniki wykonywała naprawę ciągnika w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i niestety wykonała bardzo dużą fuszerkę. Było to zgłaszane, jak widzicie, kropelka się już oleju pojawiła, było zgłaszane, naprawiali. Niestety usłyszałem, że po prostu nie umiem jeździć. Ale tak domyślam się, że to było coś źle skręcone, bo zaraz jak dostałem ciągnik, pierwsze co, olej uciekał. Także jest coś nie tak. Jest duża trasa, duże prędkości, ok, ciągnik dostaje po dupie u mnie. Ale myślę, że źle wykonana praca naprawcza tego. Także ciągnik dlatego, ta prasa jest większa od mojej, tak jak widzicie. Zobaczymy, star-, starsza, zobaczymy, prawdopodobnie pójdzie na sprzedaż. Także trzymajcie się, cześć.